5 listopada został oddany do użytku wyremontowany odcinek drogi powiatowej nr 1704W o długości 891 metrów w miejscowości Trzebień na terenie gminy Magnuszew.
Przebudowa polegała przede wszystkim na zdjęciu całej konstrukcji nawierzchni ze względu na jej bardzo zły stan, czyli tak naprawdę odbudowaliśmy drogę od podstaw, czyli rozebrana została cała konstrukcja, zrobiona została od nowa cała podbudowa, łącznie z warstwami bitumicznymi. Z prac wykończeniowych były to pobocza oraz zjazdy z kostki brukowej do posesji w miejscowości Trzebień.
W odbiorze zadania wzięli udział wicewojewoda mazowiecki Patryk Fajdek, kierownik delegatury Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Radomiu Rafał Molga, starosta kozienicki Krzysztof Wolski, członek zarządu powiatu kozienickiego Waldemar Trociński, burmistrz Magnuszewa Wojciech Wachnik, wiceprezes zarządu Przedsiębiorstwa Robót Inżynieryjno-Drogowych w Grójcu Dariusz Kulkowski, wykonawca inwestycji, kierownik budowy Przemysław Piotrowski oraz dyrektor zarządu dróg powiatowych w Kozienicach Marcin Łopuszański wraz z pracownikami.
Bardzo się cieszę z kolejnej inwestycji na terenie powiatu kozienickiego, inwestycji drogowej, która jest realizowana przy wsparciu rządowym. 1 600 000 złotych właśnie na tą drogę, tak żeby mieszkańcy mogli dojechać do mieszkań socjalnych, do instytucji kultury, po prostu bezpiecznie poruszać się po regionie. I też cieszę się z tego powodu, że właśnie ta droga ułatwi życie, takie codzienne życie mieszkańcom właśnie powiatu kozienickiego, więc nic tylko się radować z tego właśnie, że ta współpraca na linii administracja rządowa, samorządy tu na terenie powiatu kozienickiego wygląda dobrze.
Bardzo chciałbym podziękować panu staroście i wszystkim, którzy przyczynili się do budowy tak wspaniałego odcinka. Dziękuję firmie, która wykonywała tą drogę i że wyrobili się w terminie. Droga przyczyni się na pewno do poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Po raz kolejny w tym roku gościmy w gminie Magnuszew. Oddajemy kolejny odcinek drogi w Trzebieniu. Na pewno nie jest to może szczyt marzeń mieszkańców, niemniej jednak ze względów na sprawy związane z prawem własności musieliśmy realizację tego zadania podzielić na kilka odcinków, ponieważ niektóre działki niestety nie jesteśmy w stanie do dzisiaj jeszcze uregulować, ale wierzę, że uda nam się przezwyciężyć te problemy i w niedalekiej przyszłości będziemy starali się dalej kontynuować to zadanie. Serdeczne podziękowania tutaj dla gości. Mam nadzieję, że też współpraca nam się będzie dobrze układała, że te wnioski, które będziemy składali w dalszym ciągu, będą uzyskiwały akceptację, a to dla nas jako samorządu powiatowego na pewno jest bardzo ważne. Dziękuję wykonawcy, ponieważ ta współpraca naprawdę dobrze nam się układa. Wierzę, że kolejny odcinek oddany w dniu dzisiejszym będzie przez długie lata służył społeczeństwu. Będą zadowoleni z tego, że ta infrastruktura drogowa w powiecie kozienickim coraz bardziej się poprawia. I dziękuję również panu dyrektorowi Zarządu Dróg Powiatowych, który ze swoimi pracownikami czuwał, ażeby to zadanie było wykonane jak najlepiej. Wierzę, że będziemy zadowoleni wszyscy wspólnie z realizacji kolejnego odcinka.
Ta inwestycja jest wyczekiwana przez mieszkańców naszej gminy od wielu, wielu lat.
Więc to też cieszy się, że takie inwestycje są realizowane na terenie naszej gminy. Takie inwestycje są potrzebne i oby jeszcze więcej takich inwestycji. Chciałbym również bardzo serdecznie podziękować panu wicewojewodzie mazowieckiemu Patrykowi Fajdkowi za wsparcie. Oczywiście wielkie podziękowania też dla Starostwa Powiatu Kozienickiego za udzielone wsparcie finansowe na realizację tej inwestycji, panu dyrektorowi Zarządu Dróg Powiatowych w Kozienicach za koordynację przy budowie tej drogi, oczywiście generalnemu wykonawcy za pięknie wykonaną inwestycję, jak widać. Także jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję i oczywiście zachęcam do współpracy wszystkich samorządowców na każdym szczeblu.
Wartość inwestycji to prawie 2,5 miliona złotych. Zadanie zostało dofinansowane z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w wysokości ponad 1 608 000 złotych. Natomiast wkład własny powiatu wyniósł ponad 889 tysięcy złotych.